Dobra, za mną już siedzi model. Dzisiaj chcę przedstawić Wam fryzurę Curly hair, ale z początku muszę umyć włosy temu modelowi. Ze względu na to, że one są jakby teraz nie do końca jeszcze czyste, troszkę przesuszone, także skorzystam z szamponu, a także z odżywki. Także idziemy z początku na mycie. Myliśmy włosy naszemu modelowi, no i możemy przechodzić do rozczesywania tych włosów. W pewnym momencie może to być lekko trudne, ale to jest tylko i wyłącznie ze względu na to, że te włosy są dosyć mocno kręcone. Najważniejsze w tym momencie poprawnie rozdzielić naszą głowę na sekcje. Dopiero po tym my możemy zaczynać sobie pracować. Znajdujemy wicherek na głowie naszego klienta. Będę właśnie ruszył się od niego i dzielił włosy od tego, w jakim miejscu on się znajduje. Dobra. Ciągniemy sekcję od e, miejsca, w którym jest wicherek, aż do końca ucha. Mniej więcej. Znaczy do środka ucha, przepraszam. Na razie w tej chwili sobie łapię w ten sposób. Oddzielam sobie po prostu przednią część głowy i dopiero potem zaczynam e, dzielić dalej. No ale na razie ja sobie oddzielam tą część, by też robić podziały tu z tyłu. Przy jego teksturze włosa korzystać z szerszej części grzebienia. Chodzi mi o część tą. Tam, gdzie ząbków jest po prostu mniej, innymi słowami. Dobra. Podział, podział jest zrobiony na potyliczną ogólną część. Teraz chcę zrobić też podział górnopotyliczny i też dolnopotyliczny, by tu stworzyć po prostu z tyłu jeszcze większą teksturę niż ona tu jakby jest. Im krótsze włosy będą przy tej e, fryzurce, tym bardziej one będą się kręcić konkretnie w tych, w tych miejscach. Chodzi mi o te fragmenty. Jak widzicie, głównie te włosy się zakręcają, można to sprawdzić, na końcówkach. Jak widzicie, przy takim lekkim naciągnięciu już, gdzieś na połowie tych włosów, włosy zaczynają dosyć mocno się zakręcać. Głównie one to robią na końcóweczkach. To znaczy, widzicie, mocniejszy skręt zaczyna się dopiero w tych fragmentach, na samych końcówkach tych włosów. Im one będą krótsze, jeśli my skrócimy je powiedzmy do tej długości, to one znów zaczną się zakręcać, tylko już bliżej do głowy. Stworzy to jeszcze większą teksturę i właśnie do tego będę dążył. Dzielimy też na dwie górno-potyliczne sekcje. Będą one takie mniejsze i też będziemy mieli dolno-potyliczną jedną sekcję. No i przechodzimy.
Dobra, jeden podział jest zrobiony. Przechodzimy do drugiego. Drugi podział robimy teraz, wychwycając wszystkie te włosy, które są jakby na dole. Jak widzicie, pojawia się u nas a, linia podziału pomiędzy górno-potyliczną strefą a boczno-potyliczną strefą. Można to będzie z tyłu zaraz zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No i widzicie, pokaż tu, jak to wygląda z tyłu, mniej więcej w tym momencie. Idziemy dalej. Następnym naszym krokiem w tym podziale, w tych podziałach to musimy znaleźć sobie miejsce, w którym mamy jamę czołową. Znaczy, gdzie jest jama czołowa, też innymi słowami można to nazwać, można to określić miejsca, w których pojawiają się u ludzi zakola. To jest ten fragment mniej więcej. Ciągniemy od tego fragmentu do, do tego wicherka mniej więcej, troszeczkę niżej. Będziemy śledzić za prawidłowym rozpadem tych włosów. Jak widzę, w dosyć dobrym miejscu wybrałem właśnie swój ten podział. I teraz mamy też, pojawił się nam podział na też boczną sekcję. Dobra. I druga część tak samo. Dobra. Idziemy dalej. Mamy też podział na górną strefę. Grzywkę będziemy skracać troszkę, znaczy pewnie gdzieś do wysokości naszych brwi plus minus. Ok. Odwracamy głowę klienta, pochyl się, delikatnie. Ja chcę zrobić teraz jeszcze podział na oddzielić grzywkę od reszty naszej strefy górnej, innymi słowami linii kapelusza. Ok. I tu robię gdzieś mniej więcej po środku jakby sobie podział. Mam to oddzielone. Ok. Ok. Staramy się współpracować z klientem, znaczy podpowiadać mu, w jaką stronę musi się odwracać, by jakby wyciągać lepszy rezultat i by Wam było też wygodniej. Pochyl głowę. Co do tych wszystkich podziałów, staramy się przy oddzielaniu sekcji zakręcać je dosyć mocno. Znaczy wy zobaczcie sobie, jak działa włos, gdy wy go zakręcacie. Bierzecie ten włos, zaczynacie coraz bardziej zakręcać i on coraz bardziej staje się do, coraz bliżej jakby do czaszki naszego klienta. To jest dla nas pomocne. Także współpracujemy w ten sposób. Mamy już całkowicie podzieloną głowę. Mniej więcej w ten sposób to wygląda w tym momencie. Zaczynamy już przechodzić do konkretnie strzyżenia. Będę mu robił grzywkę. Tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy pracować mniej więcej do długości brwi. Ze względu na to, że ma kręcone włosy, to w pewnym momencie, jeśli zrobię je za krótko, to one podskoczą. Ogólnie te włosy mają taką pewną charakterystykę, że jak one są suche, to one zaczynają podskakiwać. Po prostu stworzy się mniej więcej taka historia, że one są po prostu lżejsze. Jeśli ja zrobię za krótko, tak jak chciałem na samym początku jakby do brwi, to te włosy podskoczą do wyższej jakby, do mniej więcej środka jego czoła. To nie jest do końca poprawne w tej, w tej sytuacji. Bierzemy sobie i robimy delikatnie niżej za pomocą noża chińskiego. Prosimy teraz klienta delikatnie odwrócić głowę w moją stronę. No i teraz zaczynam pracować od środka. Jest tu linia brwi, pracuję delikatnie niżej. Dobra. Dobra. I zaczynamy pracować. Jak widzicie, stwarza się nam dosyć gęsta grzywka, która jak się wysuszy, to włosy zaczną być troszkę w różne strony bardziej i stworzy nam to jeszcze większą gęstość. Przechodzimy do drugiej strony. Do mnie. Znów, stojąc z każdej ze stron, my odwracamy głowę klienta. Jeśli początkowo pozycja była taka, delikatnie odwracamy głowę klienta do siebie, by nam było wygodniej. W ten tylko sposób my możemy poprawnie strzyc po prawej czy tam po lewej stronie. Jeśli będzie taka potrzeba, to wszystko, co nam nie zejdzie za pomocą noża chińskiego, też dotnę za pomocą nożyczek. Delikatnie niżej pracujemy jeszcze. Troszkę usuwam te włoski, które się nie docięły pierwszym razem. I pracujemy dalej. Chcę, by każdy fragment jego głowy był dosyć mocno teksturyzowany, by to fajnie po prostu zaczęło wyglądać. Co do grzywki, będziemy pracowali w ten sposób, by te części zaczęły się delikatnie rozchodzić się na lewą i prawą stronę. Stworzy mu to taki ciekawszy, fajny efekt. Zrobię to pewny taki akcent na tej grzywce, co będzie mu po prostu fajnie, fajnie na nim po prostu wyglądać. Te części akurat na końcu, końcach grzywki po lewej i prawej stronie zamierzam zostawić troszkę dłuższe. By to osiągnąć, muszę pracować w formie kwadratowej. Akurat, by stworzyć większą teksturę na, na grzywce, planuję sobie w formie wertykalnej pracować w zaokrąglonej formie.
W kształcie zaokrąglonym. Będziemy pracowali w ten sposób, by nasze włosy powtarzali kształt zaokrąglenia naszej głowy. Pracujemy patrząc na naszą czaszkę w tym konkretnym fragmencie. Ja będę teraz wyciągał palce w ten sposób, jak układa się nam czaszka w tym fragmencie. Teraz zobaczycie, o co konkretnie chodzi. Biorę sobie palce, stoję po tej prawej stronie, to jest dużo bardziej wygodniejsze, gdy my pracujemy z formą okrągłą. I tu docinamy końcówki. Teraz będę pracował dalej już z tą grzywką i tak jak wspominałem wcześniej, będę teraz stwarzał kwadratową formę w projekcji horyzontalnej. By to stworzyć, ja muszę teraz następną separację, tu konkretnie po prawej stronie, będę przekierowywał na e, środkową separację, to znaczy poprzednią, innymi słowami. Ok. Dobra, idziemy dalej. Dzielimy następną separację na, na, na dwie części i dobieramy. Powoli nam się tworzy konkretnie kształt kwadratowy w tej płaszczyźnie. Dzielimy następną separację mniej więcej gdzieś tu po środku na pół. Znaczy coś, coś w tym stylu. Wiadomo, robimy to nie w ten sposób, tylko, tylko tak. I tym samym oddzielamy tą część środkową, która była naszą pierwszą separacją. I dobieramy do drugiej separacji już trzecią separację. Tworzymy mniej więcej coś w tym stylu. Podnosimy te włosy i sobie przyciągam z następnej separacji na poprzednią. Widzicie, tu są te końcówki, które będę właśnie docinał. Ok. Następną separację, już ostatnią, robimy takie e, ogólnie po naszym środkowym paśmie, robimy takich trzy separacje. Najczęściej nam wychodzi właśnie po trzy separacje z każdej strony. Znaczy mamy pasmo środkowe i mamy pasma e, te po prawej i lewej stronie. Ich jest ogólnie, znaczy można powiedzieć, że w sumie cztery z każdej strony, ale de facto trzy. Czyli jedna środkowa i trzy jeszcze po każdej ze stron. Ogólnie sytuacja wygląda w ten sposób. Staramy się liczyć te nasze separacje. To znaczy mieliśmy tą pierwszą separację, która była naszą separacją jakby główną i od niej zaczynamy też liczenie. Z każdej strony najlepiej by było taka sama ilość tych separacji. Mieliśmy pierwszą separację i można w sumie nie liczyć w tej konkretnej sytuacji. To była nasza pierwsza separacja. Druga, trzecia, czwarta. Po tej stronie, już po lewej, będzie taka sama ilość tych separacji, jak i po stronie prawej. Z lewej strony teraz stoimy tak samo, jak staliśmy przy pracy z prawą stroną. Ze względu na to, że my pracujemy z formą zaokrągloną i forma zaokrąglona nam dużo jest wygodniejsza, gdy my stoimy po prawej stronie od klienta.
Stojąc na przykład i pracując z formą kwadratową, staramy się stać po lewej stronie od klienta, jeśli chodzi o projekcję wertykalną. Z trójkątną formą jest tak samo. Przechodzimy do strzyżenia i zaczynamy obcinać te włosy, które u nas są w tym miejscu. Dobra. Idziemy dalej. Robię to już dosyć szybko. Prawie skończyliśmy grzywkę, także już dopracowujemy i zaczynamy sprawdzać. Odwrócę go do kamery, byście widzieli, jak to wygląda. Teraz, byście zobaczyli efekt, pokażę Wam, jak to wygląda w projekcji horyzontalnej. Mniej więcej takie coś. Zaczynamy pracować teraz z górną strefą. Będę pracował tak samo. Okrągły kształt w strefie górnej, jeśli chodzi o kształt wertykalny, i kwadratowy kształt w projekcji horyzontalnej. Robimy teraz podział na środkowej części. Będziemy łączyć grzywkę z resztą naszej top zony, z naszą linią kapelusza. Naszym wskaźnikiem, gdzie powinna być nasza separacja po środku, jest właśnie nasz nos. Wzorujemy się na niego i wtedy dopiero zaczynamy jakby pracować i dzielić. Okay? Idziemy dalej. Pracując z grzebieniem, staramy się pracować dwoma rękami. Prawa nasza ręka trzyma grzebień i ogólnie prowadzi go. Lewa nasza ręka pomaga nam robić podział. Bo jak jest, jeśli my na przykład, widziałem dużo fryzjerów, którzy pracują jedną ręką. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Nie ma żadnego podziału, jak widzicie. Podział ogólnie powinien być taki, że jedna strona jest bardziej przyklepana, jak teraz, ta lewa, a druga strona powinna być taka troszkę pyszniejsza, jak ta teraz po prawej stronie. I wtedy dopiero zaczynamy robić ten podział. To jest bardzo ważne. Wiem, że dużo osób tego nie robią. To znaczy nie wiedzą nawet, że tak trzeba robić. Mamy ten nasze, nasze środkowe pasmo i teraz zaczynamy pracować z częścią naszej top zony. Dalej pracujemy w kształcie okrągłym, by stworzyć większą teksturę. Sprawdzamy teraz, patrzymy, jak to wygląda ogólnie w tej projekcji wertykalnej. Patrzymy, czy wszystko jest poprawne i czy wszystko jest równe. Tak jak mówiłem wcześniej, zamierzałem stworzyć okrągły kształt, ja go stworzyłem. Właśnie tu o to chodziło. Delikatnie jeszcze podcinam końcówki, bo zobaczyłem, że delikatnie te włosy byli za długie. Przechodzimy dalej, robimy to samo, co robiliśmy z grzywką. Jest taka sama historia. Zaczynamy dzielić środkowe pasemko. Zrobiliśmy podział na środkowym paśmie. Teraz przechodzimy do pasma następnego. Już to drugie pasmo będzie. Dopracowujemy, staramy się cały czas widzieć nasze pasmo pamięci. Jeśli wy nie widzicie pasmo pamięci, znaczy innymi słowami poprzednią separację, to nie strzyżecie. Tu właśnie widoczna jest grzywka, którą my ostrzygliśmy wcześniej. Ona jest właśnie kontynuacją i my do niej właśnie docinamy. Teraz pracujemy i widzimy nasze pasmo pamięci i do niego docinamy. Powtarzam jeszcze raz, jeśli nie widać pasma pamięci, to wy nie strzyżecie. Dobra. Dociągamy cały czas do poprzedniej separacji. Tym samym, tak jak mówiłem wcześniej, budujemy kwadrat. Teraz zaczynamy sprawdzać sobie tą prawą część, pokażę ją, bo nie chcę po prostu teraz nagrywać jeszcze tej lewej części, nie chcę na tym marnować czasu. Teraz prawa strona jest gotowa. Nie wiem, czy wy widzicie, ja ze swojej strony akurat widzę, że wszystko jest w porządku. Staramy się ogólnie te włosy zbyt mocno nie przyciągać, dlatego pracujemy, tak jak mówiłem wcześniej, na tej części naszego grzebienia. Stworzył nam się kształt kwadratowy tu, okrągły kształt po tej stronie. Przechodzimy teraz do strefy bocznej. Będę obcinał ją techniką warstwy, tylko wykorzystując e, separację horyzontalną. Mamy trzy rodzaje separacji. Jest to wertykalna, diagonalna e, i też horyzontalna. Są dużo różnych rodzajów tych e, separacji e, diagonalnych, bo to zależy od kąta i od naszego celu. Tu konkretnie będziemy wykorzystywać e, horyzontalne separacje. Zaczynamy robić podział. Pomoże nam to stworzyć ogólnie fajną teksturę ze względu na to, że coraz dłuższe włosy będą się stwarzać na końcówkach, tu konkretnie w tych fragmentach, i krótsze włosy będą tu w górnej strefie i tu e, górno-bocznej, bym to nazwał. Ok. Możemy zobaczyć, ja teraz już zrobiłem pierwszą naszą separację. Będę dociągał e, włosy z bocznej strefy do strefy górnej. Zobaczycie zaraz, co z tego zacznie nam wychodzić. E, zaczynam sobie robić pierwszą naszą separację, dociągając ją do strefy bocznej. Tak jak mówiłem wcześniej, będą włosy u góry krótsze, po bokach coraz dłuższe. Stworzy to super teksturę. Zaraz to zobaczycie wszystko. W bocznej strefie, by zrobić przedłużenie, by tu byli krótsze włosy, tu byli dłuższe włosy na dole, będziemy stwarzać formę trójkątną. Znaczy zazwyczaj trójkąt się robi w ten sposób, tak zwana gradacja, lub w ten sposób, odwrócona gradacja, innymi słowami warstwa. Będziemy w jaki sposób to robili? Dociągam teraz wszystkie włosy z boku do tej górnej strefy, co nam stworzy właśnie wydłużenie tu na samym dole. Pokazuję dalej, jak to będzie wyglądało.
Pracujemy dalej, dalej dociągamy wszystkie włosy do naszej pierwszej separacji, tym samym tworząc trójkąt w strefie bocznej. Też dociągamy najbardziej dolną tą separację do samej, samej góry. Znaczy bierzemy włosy stąd i ciągniemy jej, je aż do samej góry. Jak widzicie, stwarza nam się tu coraz większa tekstura. Włosy tu z, gór, z górnej strefy będą opadać na te części boczne, będą sięgały mniej więcej takiej wysokości. W tym miejscu mniej więcej zaczyna nam się tekstura. Tekstura zazwyczaj się tworzy wtedy, gdy nie mamy włosów z góry, które będą nakładać się na te włosy na dole. W tym momencie są włosy. Zobaczcie teraz, jak to zaczyna mniej więcej wyglądać razem. Po tym, jak to wszystko ostrzygłem. Tu wiadomo, wysuszymy, będzie to troszkę inaczej, będzie to bardziej podkręcone, będzie to w jeszcze większej teksturze, ale jak ta grzywka teraz się e, zgrała teraz z resztą. Ona jest teraz fajnie połączona, stwarza tu się taka fajna tekstura, fajne łączenie całej tej grzyweczki z resztą jego włosów. Coś w tym stylu zaczyna wyglądać, na, zaczyna to nabierać po prostu kształtu i po prostu wyglądu. Przechodzimy do strefy bocznej po prawej stronie i zaczynamy też tworzyć tak samo odwrócony trójkąt, innymi słowami warstwy. Zwróćcie proszę na moją pozycję ręki, w jaki sposób ona jest ustawiona. Taka, taka, takie ustawienie tych nożyczek bardzo mocno mi pomaga pracować w każdej sytuacji, by mi było wygodnie. Ja dosłownie w ten sposób mogę sobie zrobić takie coś, też stworzyć pewne, w pewnym stopniu pikowanie, też zrobić proste cięcie, odwrócić te nożyczki, pracować z góry w dół, od dołu do góry i tak dalej. Jeszcze w przyszłości postaram się nauczyć wszystkich tych chwytów, będę pokazywał je na Instagramie. Idziemy dalej. Bierzemy naszą następną separację, no i zaczynamy docinać ją do pierwszej naszej separacji. Teraz będziemy pracowali z górno-potyliczną strefą, konkretnie z tą lewą częścią. Będziemy łączyli ją z lewą boczną strefą, a później też z górą. Tak samo bierzemy drugą teraz część, drugą naszą separację i dociągam do separacji poprzedniej, do tej pierwszej teraz. Pierwszej u góry.
Moim zdaniem jest to dosyć proste cięcie, które jest bardzo aktualne w tym i następnym roku. Jest to super fajne cięcie, które będzie pasować osobom młodym, także róbcie to na swoich klientach jak najbardziej. Łączymy teraz dwie strony już razem i też dociągamy tak samo. Dociągamy drugą separację też do naszej separacji pierwszej. I tak jak wspomniałem wcześniej też, tak jak mówiłem, też łączymy od razu z drugą częścią naszej głowy, naszą, naszej potylicy. Większość już skończyliśmy. Będziemy jeszcze styli-, dorabiać za pomocą noża chińskiego. E, ogólnie te części musimy je zrobić, po prostu polepszyć je. I też będziemy dopracowywali ten tył, z którym my jeszcze nic nie zrobiliśmy w sumie. Łączę teraz górno-potyliczną strefę z dolno-potyliczną za pomocą właśnie techniki warstwy i też za pomocą takiego lekkiego pikowania. Teraz zaczynamy pracować z nożem chińskim. Będziemy dorabiać sobie delikatnie te końcówki, które nam tu jeszcze pozostawały z obydwu stron. Tu głównie już nasz cel jest konkretnie dokończyć te końcówki jakby i nadać im takiej prawie stylizacji, podkreślić jakby całą teksturę tych włosów. I już przechodzimy do suszenia. Za pomocą też spinek zaczynamy stwarzać wstępne takie układanie, które będziemy zaraz suszyć za pomocą dyfuzora. Nakładam sobie też produkt dla właśnie takich mniej więcej włosów. Przechodzimy już konkretnie do suszenia z dyfuzorem.
Nie musimy nic jakby kręcić tym dyfuzorem i tak dalej, tylko po prostu podstawiamy go do tych włosów i suszymy w ten sposób. Stworzy nam to naturalny skręt i naturalne suszenie tych włosów też. No, powoli kończymy. Mniej więcej taka tekstura nam wyszła. A zaraz będziemy jeszcze te włosy delikatnie stylizować. Jeśli jakieś włoski będą mi niepoprawnie jakoś odstawać, to będę też e, docinał delikatnie je za pomocą jeszcze nożyczek, bo są niektóre fragmenty, które mi się nie do końca podobają. Teraz zaczynamy robić już taką końcową stylizację. Delikatnie można jeszcze niektóre fragmenciki podciąć i dopiero potem już będziemy kończyć. Zwróćcie uwagę, co, co to nam wyszło ogólnie. Moim zdaniem super. Co do tej grzywki, delikatnie ją podniosłem ogólnie na sam koniec. Tak sobie stwierdziłem, że w tej konkretnej chwili fajnie to będzie wyglądać po prostu. Delikatnie mu się przez to otwiera twarz. W domu będzie mógł sobie układać tak, jak my na samym początku jakby zamierzyliśmy, że do brwi. Teraz konkretnie po prostu ułożyłem troszkę inaczej. Możecie sobie zwrócić uwagę. Mm, też delikatnie postarałem się stworzyć w tych fragmentach teksturę. Podkreśliłem tu z tyłu właśnie taki troszkę bardziej kształt, który nam tu wychodzi. Na dole są włosy delikatnie przedłużone, ale przy jego długości tego nie do końca widać. Kształt w, tej, w tym konkretnym miejscu jest okrągły, taki jak zamierzałem. Ten kwadratowy kształt, który był na samym początku w strefie horyzontalnej, on się stwarza tak, że te włosy, one mu się rozkładają w te części, dlatego te fragmenty są już dłuższe niż ta część. To nam stwarza właśnie fajny efekt, fajną teksturę i mu to pasuje. Jak to określił model, jest to fryzura na Kopernika. Podoba mi się ta nazwa, nie wiem, czy na niej nie zostaniemy. Dobra. Ja każdemu dziękuję za obejrzenie tej całej lekcji, no i powodzenia dalej.